Witajcie! Właśnie oglądacie 26. wydanie San Andreas News. Ponownie wracamy do Was z garścią nowości oraz ciekawostek z serwera 4Life. W dzisiejszym wydaniu usłyszycie o takich rzeczach jak zmianach w wariantach oraz modelach pojazdów, zmianach na bramkach autostradowych, usprawnienie systemu odbioru wypłat z frakcji, aktualizacja najazdów dla lawet frakcji Sara na serwerze, śnieg na serwerze, nowej pracy sezonowej, nowa baza frakcji SAPT, zmianach w organizacjach serwerowych, rekrutacjach do biznesów oraz frakcji na serwerze. Dnia 17 listopada na serwer wgrano nowe warianty oraz podmianki pojazdów. Pojazdy, które zostały zmienione, to Sunrise, gdzie został zmieniony model oraz dodano nowy wariant kombi. Intruder, który również został delikatnie odświeżony oraz dodano wariant kombi. Oraz w Sentinelu kombi dodano wariant STD. Dodatkowo Burrito uzyskało nowy wariant przeznaczony tylko dla frakcji SAM. Autorami zmian są X Danielowski oraz Silver. 20 listopada w najbliższej okolicy punktów poboru opłat na autostradach dodano ograniczenie prędkości do 80 km na godzinę. Dzięki temu zabiegowi w okolicach bramek autostradowych będzie dużo bezpieczniej. Dzień później administrator Erkon Jabłko poinformował nas o wprowadzeniu systemu zabezpieczenia przy wypłacie wynagrodzenia z frakcji w urzędzie. Teraz musimy nacisnąć klawisz H, kiedy chcemy potwierdzić wypłatę pieniędzy, przez co teraz osoby, które nie chcą wypłacić pieniędzy ze frakcji, a wejdą przez przypadek w blip, mogą czuć się bezpiecznie. 25 listopada w lawetach frakcyjnych Sara, SAPT, SAFT, SAMT oraz biznesu 14 First State Mechanized Infantry Division zawitały nowe najazdy. Autorem aktualizacji jest serwerowy modeler Lampek. W pierwszy dzień grudnia na serwer wreszcie zawitał upragniony przez wielu graczy śnieg. Zima znów zaskoczyła kierowców, przez co służby nawołują do zachowania specjalnej ostrożności na drodze. Gruba warstwa śniegu blokuje dojazd do wielu wsi oraz dzielnic większych miast. Drogowcy ciężko pracują nad tym, aby drogi były przejezdne.
Tego samego dnia na serwer została również zaimplementowana nowa praca sezonowa. Polega ona na przemierzaniu dróg na serwerze i odgarniania śniegu. Za każdy kilometr naszej jazdy nalicza nam się dodatkowe wynagrodzenie, a po powrocie na bazę oraz wyjechaniu na odpowiedni blip możemy odebrać nasze ciężko zarobione pieniądze. Autorem pracy jest właściciel serwera Zbyk GG. 2 grudnia baza frakcji San Andreas Police Department została przeniesiona z Downtown San Fierro do Los Santos Pershing Square. Autorem modelu jest Lampek, mapy Bilu, a tekstury wykonał Ekstazy. Dodatkowo baza Police Academy znajdująca się Randolph Industrial Estate została usunięta. Obecna baza Police Academy znajduje się w murach nowej bazy frakcji. Teraz nadszedł czas przedstawić Wam zmiany, które miały miejsce w organizacjach na serwerze. Usunięte zostały organizacje Royal, Chude Byki, Andreas Bulls. Liderów zmieniły organizacje Olimp oraz Forest. Ostatnią informacją, jaką Wam podamy w tym wydaniu San Andreas News, będą rekrutacje w szeregi frakcji oraz biznesów na serwerze. Rekrutację przeprowadził biznes 14 First State Mechanized Infantry Division. Rekrutacja nie odbywała się do żadnej z frakcji. Obecnie rekrutację prowadzi biznes For Music, więc jeżeli kochasz muzykę i lubisz dzielić się z nią z innymi, ale też nie krępuje cię mówienie do dużego grona osób, jest to wybór dla ciebie. Niestety, ale to wszystko, co mamy do przekazania Wam w tym wydaniu San Andreas News. Przypominamy, że San Andreas News są efektem współpracy redakcji 4Life News oraz studia filmowego 4Life. To było 26. wydanie newsów ze świata serwera 4Life. Dziękujemy za uwagę i do zobaczenia w przyszłych wydaniach San Andreas News.